Cześć, z tej strony Kuba i w tym odcinku zagramy w Minecrafta. Tak, to już będzie chyba, nie, to znów pierwszy, tylko że drugi sezon. No i tak, dzisiaj może pójdziemy na tamtą górkę. No, chyba w następnym odcinku zagrajmy w Minecraft na modach. To może będzie jakoś, poszukam fajnych modów po prostu. Jak będziecie, znacie jakieś fajne mody i żebym przedstawił na przykład jak się instaluje, to po prostu piszcie w opisie. Jakby mnie tak było słabo słychać, to przepraszam bardzo, bo ja mam słaby mikrofon, a teraz muszę przybliżyć, żebym wiedział, że mnie ktoś słyszy tam, znaczy nie ktoś słyszy, tylko wiecie, nie? O co kuma, come on. Nie wiem, czy jeszcze może sobie zagrajmy w Battlefield później. Tylko Battlefield Bad Company 2 może zainstaluję i tak właśnie nie wiem, czy zainstalować, czy nie. Kiedyś miałem i się po prostu znudziło, no. No co poradzę. Ja tutaj właśnie ten, patrzcie, tutaj mój brat gra i poszły wszystkie diaksy. Jeszcze, że mi diaksowy miecz został ulepszony i zbroja taka, ale taka słaba. No też ulepszona. No tylko żebym tutaj nie spadł. Jeszcze mi jakiś, nie wiem jak to zrobił, ale niechcący dałem lana i mój brat przepisał i komuś dał. I weszedł, zabrał wszystkie itemki. O, przyda mi się. A pamiętajcie, nigdy nie kopcie o tako w dół. Muszę znaleźć lawa. Już zapomniałem. No to i miały być inne bloczki. Ej. I patrzcie, no. James Bond. No to dobra, może to. Kurczę, no. Piszcie ja na przykład, jaki będziecie chcieli tekst pack w następnym odcinku, jaki mod na przykład mam dodać, co... A, jakbyście się o to pytali, to nie wiem, tam to mi się spawniło coś i... Nie wiem, po prostu ja sobie tam stałem, spawniło mi się, no i zabili mnie. <gasps> Owiecka! Tamten diamentowy jest lepszy. No, muszę wziąć diamentowy. O, fajne. Nie widziałem świnki. <laughs> Nie no, zawalisty tekstur pack. Jakby tekstur pack na pewno będzie w opisie. Mapka może, no mapkę też prześlę. No dobra.
A, zabić owce. No nie wiem, może jeszcze. Właśnie głodny. Trzeba zabić więcej świniek. Nie będę marnował. Bo ten. Jeszcze tam mi tylko 5 zostało. No ty świnko jedna. Ale ładne. Już. Świnka. Jest! Tamten chyba palił. No co słodziutka? No spadaj, świno. Nie, ale fajne są te świnki. Jezu, ale słodkie oczka. Dobra. Ty baran, ty brzydki jesteś. Ty też brzydka. <gasps> Ładna była. O. <gasps> Fuck. Okej. No dobra. Uff, prawie bym nie przeżył, ale dobra. Że jakiś by mi kliper nie skoczył. A w ogóle. Kto mi przystawił? Jeszcze no trudno. <gasps> Lawa. No regeneruj mi się. Ja może weźmy, zrobiłem normalny weźmy. Normalny jak na serwerach prawie. O, <gasps> kucak, kucak, kucak. Nienawidzę kucaków, bo one są brzydkie, kucak. <gasps> Miał ładne oczka, ale zawalisty. <gasps> Nocka se lubi. Nocka se lubi uciekać do domku. <gasps> A gdzie tu jest mój domek? No dobra, idziemy do domku, idziemy do domu. Albo dobra, nie, ja idę do jaskini. Kuba ma iść do jaskini. Tylko Kuba musi ściąć drzewo. Finko, to nie jest takie proste, jak ty sobie myślisz, Finka. Bo to jest takie świnka. No dlaczego tyle? Czekaj. Osiągnięcia. Dopiero? Przecież... Jak to? Przecież miałem, jak zrobiłem to nawet? Nawet mi... Co to jest? Aha. Przecież to miałem. Wymagane diamenty, wymagany zaklinacz. Wymagany ciężki sprzęt. Wymagane życie Wow, what the fuck. <gasps> Zapisało mi się. O, zapisało na szczęście. Dobra. No.
To idziemy, idziemy. Ja mam troszkę taki dobry miecz. No. Dobra, spoko. Już mnie zabiją. Potrzebuję jeszcze kubek lawy. A nie, jak wcześniej. Jezu, już sobie idę, a ci mnie na heada. Dobra. Sobie wziąć łatwiej. Tu widzicie, tu jest troszkę duży. Dobra, tam jest creeper, to już nie wolę iść. Wolę iść tam. Ja, fajny tekstur. Jest. Okej. To teraz przesadziliście. Mówię ci, Creeper. Nie, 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 nie. Nie tobie. Najpierw muszę zobaczyć. Skąd ty się wziąłeś? No i nie. Ale dobra, chociaż po szkielecie jest. Już tutaj nie spawnowały. Kiedyś coś znalazłem tym. Nie wiem, coś mi takie coś wyskoczyło. Czy mi się przesłyszało, czy to... Wow. Nie. E? No dobra, tam jest dom, to ja już sobie idę. James Bond. Przecież czekaj, czekaj. To jest zombie, mam nadzieję. Dobra, i to jest dziwny. <gasps> Ała. Ostry byłeś, chuju. <gasps> Nie, ja złote jabłuszko zjadłem. No i patrz, nigdzie nie odkryłem żelaza. To jest... Nie, nie odkryłem żelaza.
Muszę zdobyć żelazo. A miałem żelazo. Miałem żelazo, ale wydałem na itemki. Nie zawilistce. To ja już... Może tu będzie jakieś żelazo. No w takim... No nie! Creeper. Nie! Jest! O, fajnie. Już wiem, jak zrobić. Wypier papier, dawaj mi ten łuk, ziomal! Wiem, że jestem dobry strzelnik.